Dzień dobry, nazywam się Robert Fryczkowski i jestem trenerem. Poprzednie materiały poświęciliśmy sprawom stricte ekologicznym, natomiast teraz chciałbym przeanalizować pewną rzecz, o której mam pewną intuicję. Mianowicie zauważyliście pewnie Państwo, że o kopciuchach mówiliśmy w poprzednim numerze, prawda? O tym, że ma powstać taka inteligentna sieć nagradzająca i karząca różne postawy społeczne. Natomiast chodzi o to, że zauważyliście, że dzwonią do Państwa jakieś cyborgi w sprawie tego, żebyśmy po prostu założyli sobie fotowoltaikę. Muszę Państwu powiedzieć, że ja jestem fanatykiem ekologii. Naprawdę takim, ale zdrowym fanatykiem ekologii. W sensie zdrowym, zaraz powie ktoś mi, nie, niezdrowym, bo masz nadwagę, grubasie. Nie w tym sensie. Zdrowym, że ja po prostu uważam, że ekologia mądrze stosowana tu i teraz może zdziałać cuda, że powinno się myśleć globalnie, ale działać lokalnie. Podałem tutaj przykład radia, takiego, którym kiedyś zainstalowałem stare baterie od akumulatory kadmowo-niklowej. To radio od 10 lat nam gra i umila nam życie i oszczędziliśmy jakieś kilogramy baterii R20, już o pieniądzach nawet nie wspomnę. Ale teraz dzieje się tak, że dzwonią do nas ludzie i namawiają nas do fotowoltaiki. A przecież fotowoltaika nie jest rozwiązaniem optymalnym i najlepszym. Ja pragnę Państwa uwagę zwrócić na robienie ciepła bezpośrednio ze słońca. Ponieważ możemy ciepło robić w ten sposób, że zamieniamy światło słoneczne na energię elektryczną, na przykład w termie, na przykład w baterii fotowoltaicznej, a następnie na przykład zasilamy termę w domu, termę, taką ogrzewacz wody i mamy gorącą wodę. Ale to nie jest optymalne. Optymalne jest ogrzewać bezpośrednio słońcem tą wodę, prawda? W sposób taki uproszczony to mówię. I to jest po prostu najbardziej optymalne, ponieważ nie ma tam strat, falowników, różnych innych rzeczy dochodzących do połowy energii, czyli mniej więcej połowa tej energii, która trafia w baterię fotowoltaiczną, to dopiero połowa tej energii zostaje w wodzie. A jeżeli mamy jakieś takie ogniwa, znaczy ogniwa mówię w przenośni, takie jakby to powiedzieć baterie słoneczne, ale nie elektryczne, tylko termiczne, to te baterie ogrzewają w zasadzie bezpośrednio wodę. Mam przykład takiego modelu takiej baterii. Jest bardzo prosta, jest tania, jest niesamowicie trwała. To jest na 100 lat, bo to się nigdy nie potłucze. Jeżeli tego nie potłucze grad, czy wybuch jakiś moździerza, czy coś, to to nigdy się nie zniszczy, bo to jest bardzo grubego szkła. To jest taki gruby termos. Utylizacja tego jest prosta i tania, bo to jest tylko szkło i tu jest taka folijka, taka napylona miedziana. Tu w środku, widzą Państwo? Taka folia miedziana. I to jest termos, który jest tutaj próżniowo zamknięty, widzą Państwo? Jest tu próżniowo zamknięty. A w środku jest taka O, przepraszam bardzo. Taki rdzeń miedziany, który jest przygrzany do aluminiowego płaszcza. I to jest ekologicznie absolutnie proste, tanie. Tu jest jakaś ciecz chyba, bo to i jak się wystawi to na słońce w ten sposób, to nie można tego dotknąć. Ja nawet zrobiłem tu eksperymenty takie, że montowałem do tego ogniwo Peltiera, półprzewodnik i radiator duży dawałem i tak prąd wytwarzałem. Taki eksperyment oczywiście, nie opłaca to się. To jest do wytwarzania ciepła i tu jest taka gruba szyna i takich na przykład 30 można wetknąć w taką szynę i ta szyna miedziana odbiera ciepło i daje do domu. Moja koleżanka tak zrobiła sobie ogrzewanie, zaraz będzie kolejny rysunek i powiedziała, mam dobrodziejstwo gorącej wody, to znaczy non-stop mogli brać prysznice, kąpać się, po prostu mieli cały czas, z wyjątkiem takich 2-3 miesięcy zimowych, stricte zimowych, mieli całe wiosnę, lato i jesień, mieli dobrodziejstwo gorącej wody, po prostu nie musieli jej w ogóle szanować. A jeszcze mieli wodę własnego ujęcia, także no mieli to wszystko za darmo. Pokażę Państwu, jak to mieli zrobione. I zobaczcie Państwo, że to wspaniałe urządzenie, którego się strażacy nie boją gasić, bo nie wytwarza prądu, nie ma pożarów, nie ma potrzeby w zasadzie konserwacji tego. Bo tutaj jak macie te kable, lecą tu, prawo, lewo, to prędzej czy później śniedzieje, śnieg tam, no przecież te wszystkie instalacje, to wszystko pęknie, jakieś szkło. Nie ma problemu z utylizacją tego żadnego. To jest po prostu coś, co się montuje i jest na 30 lat, na 40. Czy kiedyś słyszeliście Państwo, żeby była histeria wokół tego? Czy kiedykolwiek widzieliście Państwo, żeby było takie coś, że na dachach domu wszędzie to jest? Nie. Ja to widzę bardzo sporadycznie u bardzo mądrych, świadomych ludzi, właśnie takich jak moja koleżanka, która od kiedy to założyła, to po prostu bez przerwy mieli gorącą wodę bez w zasadzie limitu. Dlaczego tak jest? Otóż ja myślę sobie, że tutaj jest bardzo specyficzna sytuacja. Spójrzcie Państwo na sytuację A i B. Pierwsza sytuacja to jest taka, że prąd trafia na panele fotowoltaiczne. I panele fotowoltaiczne, tutaj tak narysuję, to są te wodne, które przed chwilą pokazywałem. I panele fotowoltaiczne, zobaczcie, jaka jest nasza sytuacja jako monterów paneli fotowoltaicznych. My dajemy tak naprawdę swój dach, dajemy przestrzeń, troszczymy się, kontrolujemy, przychodzimy do domu i takim mądrym okiem patrzymy na te panele fotowoltaiczne, że po prostu zrobiliśmy interes życia. Być może tak jest. Ja polecam taki program takiego bardzo mądrego człowieka, Mr. Akumulator, który dużo mówi o panelach fotowoltaicznych i mówi bardzo mądrze. To jest w ogóle wspaniały człowiek, który po prostu jest tak merytoryczny, że po prostu ja naprawdę, no Nie mogę się za bardzo interesować akumulatorami kwasowymi, no bo to nie sposób. To jest tak za proste urządzenie, ale ja dla jego przyjemności przekazu, dla jego mądrości, dla jego pasji i zaangażowania oglądam jego programy. Mister Akumulator. I on dużo mówi na temat paneli fotowoltaicznych i ich opłacalności. I mówi to w sposób mądry i poparty obliczeniami. I teraz zobaczcie Państwo, że jeżeli macie panele fotowoltaiczne, to udostępniacie dach, martwicie się o kable, kupujecie to, dostajecie oczywiście jakieś tam wsparcie, ale to wsparcie to są papierki, które teraz drukarki drukują. To wsparcie, które dostajecie, to tam za chwilę nie będzie nic warte, bo jest inflacja. I przede wszystkim jest coś takiego, że udostępniacie gigantowi swoje powierzchni i pozwalacie na dach obciążać konstrukcją i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Czy to jest opłacalne, czy nie, w ten temat w tej chwili nie wchodzę, ale wchodzę w inny temat. Może być opłacalne, ale na pewno nie będzie. Dlaczego? Dlatego, bo jest tutaj zmienna w postaci tej, że decision maker jest poza wami. To jest tak jak kredyt we frankach francuskich, czy frankach szwajcarskich. Czy on jest opłacalny? Dla pierwszych ludzi na pewno był. Dla tych, którzy wzięli większą sumę w jakimś tam sytuacji, na pewno był. Natomiast dla tych pozostałych nieszczęśników, którzy jak zadzwoniła do moja koleżanka chyba ze 2 lata temu czy 3 i powiedziała: Robert, spłaciłam swoje mieszkanie we frankach. A ja powiedziałem: gratuluję ci. A ona powiedziała: teraz jeszcze pozostaje mi spłacić kredyt. Czyli połowę spłaciła dokładnie. I teraz chodzi o to, że decision maker od tego całego procederu, dlaczego tak powiedziałem proceder? Od tego całego dobrodziejstwa fotowoltaicznego jest gdzieś tam. On może ustalić, że wam da te fotowoltaiki, czy nie. Że możecie z nagromadzonych energii korzystać rok, albo korzystać tylko tydzień, albo coś, albo może powiedzieć, że jest wyższa konieczność, albo wprowadzić stan wyjątkowy, albo wręcz coś tam. Albo na przykład wprowadzić taki stan, że macie troszczyć się o to. Czyli wy dostajecie na przykład 30% tej energii, która tam się wytwarza, ale wy macie obowiązek za to troszczyć się o to, o to, o to, pod karą administracyjną. Wreszcie może upaństwowić te panele. Prawda? Nie w ten sposób, że upaństwowić, tylko po prostu powiedzieć, macie tą strukturę. I teraz każdy, kto zainstalował, ma już taką tendencję do tego, żeby tego nie odinstalowywać. Dlaczego? Bo zostaje pochaboniony dach, zostają dziury gdzieś powiercone, zostaje ta cała struktura dachu jest już, powiedziałbym, naruszona. Chyba że ktoś zrobił takie najnowocześniejsze panele słoneczne, które są jednocześnie przestrzenią dachową. Ale tak naprawdę to są trudne, złożone rzeczy, gdzie decision maker jest poza wami. Czyli on wprowadza zasady gry. To jest tak samo, jak braliście kredyt we frankach, ktoś tam brał, mam nadzieję, że nie państwo. Ale decision maker, czyli bank, mówił, no teraz jest kredyt taki, ale może być inny. I na przykład były, no bo powiecie dobrze, to jest, każdy znał ryzyko, ale były na przykład spready.
Czyli brane z dupy współczynniki takie, żeby kroić tych biednych nieszczęśników. Sami bankowcy to w swojej prywatnej rozmowie gdzieś tam nagranej powiedzieli, że to po prostu były z dupy brane wskaźniki. Banki nie były w ogóle przygotowane na to, żeby brać te pieniądze, ponieważ była jedna wielka spekulacja i bandytyzm. Tak? I na przykład decision maker jest w tym miejscu, jest poza wami. Wy zostajecie jako dawca przestrzeni, dachu. Dla firmy energetycznej to jest genialne. Jakiś ktoś godzi się na to, żeby powiercić dach, pierdzielnąć 2 tony złomu, on to bierze na raty, jeszcze musi tam da trochę papierków, on to spłaca, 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 spłaci mu to się za 8 lat, a my cały czas odbieramy energię. Cały czas odbieramy energię i możemy powiedzieć na przykład potem w jakimś tam europejskim tym, możemy wyłączyć 6 kopalni, ponieważ dołączyliśmy tyle i tyle fotowoltaiki. Możemy wyłączyć 9 kopalni, nie wiem, czy Polska w ogóle jeszcze ma 9 kopalni, ponieważ tyle i tyle fotowoltaiki mamy, prawda? Można zrobić wszystko w dowolny sposób. A jeżeli zaczniecie fikać, wyłączać coś, kombinować, to wtedy się wprowadzi taką karę, że na przykład 50 tysięcy złotych i odłączenie prądu. Mówiłem już o tym w innym materiale. Ale pomysł fajny, kurde, nie? Pomyślcie sobie administracyjne odłączenie prądu od budynku na 4 lata. I budynek traci 60% wartości. Chyba że ktoś będzie sprytek i będzie w piwnicy instalował sobie agregat prądotwórczy, taki Hondy cichy, który i zrewolucjonizuje dom. I teraz to jest właśnie to. A co się dzieje, kiedy ktoś na dachu ma takie rury, które grzeją wodę? Ha! To ciepło zostaje tutaj i zamienia się na przykład w ciepło podłogowe, czy na przykład w dobrodziejstwo gorącej wody. To ciepło zostaje tutaj, czyli cała ta energia nie karmi hydry i potem nie zostaje nam ochłap wrzucony z powrotem, tylko że raz jest bezpieczny, ekologiczny, łatwy w utylizacji, trwały, bezpieczny, bo tam nie ma żadnych napięć, żadnego prądu, nie ma nic, tylko ciepła woda krąży sobie. I to wszystko jeszcze daje całą energię, przekazuje w zasadzie poza stratami naturalnymi, no to wiadomo, ale przekazuje nam. Nie ma, że karmimy jakąś hydrę korporacyjną, a potem oni nam powiedzą, no to ten, to macie teraz to wykorzystajcie. Nie, nie ma. Nie ma w ogóle relacji. Ta relacja tutaj zawsze będzie relacją stratną, tak jak kredyty we frankach. Zawsze. To może teraz się wydawać, że jest dobrze, ale za chwilę nie będzie dobrze. Jeżeli oni teraz zbudują tych ileś procent, że to już będzie tak zrobione, że powstanie pewien system, to potem powiedzą, no musimy to i tamto. Albo na przykład ograniczą dostęp Jeżeli ktoś będzie fikał na przykład poziom energii, na przykład będzie maksymalnie na przykład 5 kW na budynek, albo 3 kW, jeżeli zacznie fikać, albo w ogóle odłączenie, tak jak już mówiliśmy. I teraz bardzo często rozmawiam z ludźmi na temat domów, które są właśnie z fotowoltaiką i z tymi ogniwami, o których mówię. I ja taki dom już skalkulowałem i da się go skalkulować, tylko trzeba być po prostu mądrym człowiekiem albo mieć dużo pieniędzy. Zresztą to w parze chadza. I na przykład moja koleżanka zrobiła sobie taki dom. Już moment. O taki. Tylko że on był inny architektonicznie, taki sześcian, ale ja nie narysuję sześcianu, bo nie byłoby widać. Chodzi o to, że jeżeli mądrze postawimy dom do południa i odpowiednią ścianę, na przykład damy nierówne połacie dachowe i tak dalej, odpowiednio skonstruujemy, to moja koleżanka zrobiła sobie tak. Postawiła chyba 3 albo 6 tych paneli na ciepłą wodę. O tych. To są takie szafy, w które to się wkłada, ja tam nie wiem, ile tego jest, chyba z 10 jest pod rząd i to jest taki jeden moduł. I te moduły się tak stawia w pionie albo przykręca do ścian. 30 lat to się nie może zepsuć. Chyba że ktoś fizycznie to uszkodzi, ale na dachu to co może fizycznie uszkodzić? Może samolot spaść. Dobrze. I chodzi o to, że ona miała panele do ogrzania wody, tak jak powiedziałem, dobrodziejstwo gorącej wody, oraz miała panele fotowoltaiczne i tu uważajcie Państwo, nie z jakąś umową, z jakimś monopolistą, który może zawsze podejść i pstryknąć tak w kark i powiedzieć, no, no, wypierdalaj. Nie. Miała panele fotowoltaiczne, które były zintegrowane z systemem domowym do obsługi domu. Te panele fotowoltaiczne służyły tylko do obsługi domu, tylko i aż. Zrozumcie, ten budynek działał non-stop sam. Mogło nie być prądu, ale pompy chodziły, chodziła pompa przy piecu, chodziły żaluzje się zamykały, bo ten dom tak stał w takim miejscu dosyć takim odludnym, więc tam musiały takie rzeczy być. Te panele jakby służyły tylko do ładowania UPS-ów, które służyły do podtrzymywania wszystkich funkcji domowych. I to było gdzieś na dachu. Ja jej radziłem jeszcze, żeby założyła sobie wiatraczek. Ale wiatraczek w tej chwili to trzeba, są naprawdę ze 30% miejsc w Polsce, gdzie bardzo mocno wieje i tam trzeba to wykorzystywać. Natomiast w takim normalnym terenie to jest około 30 dni w roku, 30 dni na 360, gdzie tak naprawdę taki wiatraczek się mocno kręci. Może 30, może 60 dni, no, W różnych miejscach jest różnie. Te wiatraczki się nie zwracają, ale stanowią takie jakby miłe wsparcie. Jeżeli kogoś stać na to, żeby wydać tam 1000 czy 2000 na taki wiatrak dobrze wykonany, dobrze, dobrze zrobiony, trwały, to zawsze to jest wsparcie. No zawsze on tam coś się kręci, zawsze kilowatowy wiatraczek, tam te 300, 500, 800 watów może oddać, a zawsze to jest coś. Zawsze lepiej to mieć na dachu niż nie mieć. Chociaż no to wszystko zależy od kalkulacji. Natomiast ona zrobiła tak, że założyła grzanie wody plus baterie, które obsługiwały tylko dom. One służyły do obsługi domu. Więc jak ktoś wyłączył energię, to ona miała dalej gorącą wodę, miała światło w ograniczonym zakresie, chodziły piece, zamykały się żaluzje, wszystko działało. Oczywiście no, nie można było, nie wiem, podłączyć tam farelek z tego co wiem, czy coś takiego, no bo to nie w tym sensie to działało, ale cały dom funkcjonował, laptopa można było podłączyć do gniazdka, bo były takie gniazdka przy podłodze. I teraz zobaczcie Państwo, jeżeli macie taki system wodny i macie pralkę, która ma dwa przyłącza wody, bo nie wiem, czy wiecie Państwo, że są pralki, które mają przyłącze do wody zimnej i przyłącze do wody ciepłej. I taka pralka, jeżeli podłączycie do niej te baterie nagrzewające wodę, ona nie musi nagrzewać sobie wody. Ona po prostu ściąga ciepłą wodę ze zbiornika, który macie na przykład na poddaszu. Gorący zbiornik, wyobraźcie sobie, 100-litrowy zbiornik wody, który cały czas jest nagrzewany, 100 litrów gorącej wody. Macie dobrostan, może dzieci się mogą kąpać 3 razy dziennie, możecie prać, możecie wszystko. Pralka musi mieć wlot gorącej wody. Prawda? Możecie mieć prysznic i możecie na przykład podgrzewać cały dom, ale ogrzewaniem podłogowym, ponieważ ogrzewanie podłogowe zaczyna dobrze oddawać temperaturę, ogrzewać pomieszczenia od 37 stopni. Czyli w zasadzie jak te ogniwa już tam jest zimą, tak w stanie słońca, one mają tam 50, 40, 50, to ogrzewanie podłogowe już działa. Natomiast ogrzewanie takie kaloryferowe, no to ono potrzebuje 60 stopni, żeby zacząć w ogóle działać. Tam, no, żeby naprawdę była jakakolwiek skuteczność. Więc dobrze ogrzewanie podłogowe, prysznic, pralka, te wszystkie rzeczy zintegrowane, jakieś dobre UPS-y w piwnicy powodują, że nagle dom staje się autonomiczny. I proszę Państwa, jest problem taki, że jak ja rozmawiam z ludźmi, nawet bardzo mądrymi, i mówię, powinien Pan stworzyć dom autonomiczny, skoro Pan już buduje dom, to ludzie tego nie rozumieją. I ja mówię, jak to? Ja mówię, normalnie, powinien Pan stworzyć dom autonomiczny, taki, żeby mieć baterie fotowoltaiczne. No to ja z nimi chcę podpisać umowę. Ja mówię, nie, nie podpisać umowę. Niech pan po prostu zrobi baterie fotowoltaiczne na połaci dachu, postawi w piwnicy potem dwa duże UPS-y na przykład. Teraz są falowniki po 3, po 6 kW, które dają piękny sinus. Postawi akumulatory dobrej jakości w specjalnych podstawach, że akumulator w ciężarówce jeździ 4 lata, a bez ciężarówki, kiedy nie ma wibracji, on będzie jeździł 15. Znaczy będzie stał i dawał będzie dawał energię 15 lat, bo nie będzie wibracji, które wpływają na destrukcję płyt, wytrząsa się po prostu z płyt to wszystko.
I może pan stworzyć dom autonomiczny. To znaczy jak to? Bo ja już chcę z nim podpisać umowę. To z kim mam podpisać umowę? Ja mówię, z nikim niech pan nie podpisuje umowy. Niech pan już myśli o tym, żeby nagrzać wodę osobno, żeby stworzyć fotowoltaikę, ale na użytek domu. A nie, że pan komuś sprzedaje, potem pan kupuje, potem coś. Czyli jak? Srak. No i tak o chodzi, że nawet bardzo mądrzy ludzie nie rozumieją tego, że można stworzyć dom w zasadzie autonomiczny, ale on wymaga przemyślenia bardzo wielu rzeczy. Na przykład świadomości tego, że są pralki, które mają wejście na gorącą i zimną wodę. Że na przykład no, trzeba będzie każdą rzecz obliczyć. Że na przykład czajnik elektryczny na przykład to będzie wymagało tego, żeby była dystrybucja energii. Jeżeli macie na przykład 6 kW mocy, na przykład falownik, to może zdarzyć się, że w piku będzie więcej niż 6 kW. I nie może być tak, że na przykład włącza się zmywarka, pralka i ktoś włącza czajnik elektryczny, jest więcej jak 6 kW, tak? Tk, światło gaśnie. Nie. Po pierwsze, muszą obwody oświetleniowe być najlepiej inne i byłoby dobrze, żeby na przykład to były LEDy, uwaga, na 12 V, LEDy na 12 V, bo one pobierają bardzo mało energii, więc nie ma problemu z instalacją elektryczną. LEDy na 12 V i wtedy nie ma problemu też przetwornic. Są też LEDy na 24 V. I mogą być LEDy na 24 V, albo możemy kombinować różne kombinacje. A jeżeli chodzi o dystrybucję energii, to muszą być poziomy, na przykład, że czajnik ma pierwszeństwo, coś tam ma coś tam innego, czyli po prostu włączenie jednej rzeczy zawiesza drugą. Albo na przykład chcecie włączyć czajnik, a zapala się lampka przy gniazdku, na przykład nie ma w tej chwili przydziału mocy i musisz chwilę poczekać. Ale potem ktoś włącza czajnik, na przykład pyk, włącza się czajnik, wtedy włącza się na przykład grzałka w pralce, a ona się nie włącza, bo czeka chwilę, aż nagrzeje się woda. Czyli stworzenie domu integralnego wymaga pewnego wysiłku intelektualnego i finansowego, ale potem, jeżeli to zrobimy dobrze, mamy wiele lat spokoju. Oczywiście można powiedzieć, największy spokój mamy, jak się podłączymy do elektrowni i gazowni. Oczywiście, tylko że wtedy jesteśmy narażeni na to, że gaz zdrożeje o 300%, a prąd o ileś, że będą wyłączać, że będzie coś, że będzie coś. Zawsze jesteśmy podpięci do jakiegoś monopolisty, który zawsze ma pokusę nam docisnąć. A jeżeli zrobimy mądry dom autonomiczny, to może być podpięcie prądu, no generalnie jako zabawa. Albo go w ogóle nie musi być. Ja w tej chwili rozmawiam ze swoją ciotką, która powiedziała, że za samo podłączenie prądu do jej kawalerki w bloku płaci 35 zł. 35 zł płaci za samo podłączenie, że tam jest prąd. Nie, jak nie korzysta nic, to płaci 35. Czy to jest możliwe? Nie wiem. A za wywózkę śmieci w Warszawie powiedziała, że płaci teraz 80 zł. To jest taka starsza pani, która tam jogurcik to tam odłoży gdzieś plastikowe, zgniecie, wyniesie, to takie jest, to płaci 8 dych. Więc zawsze jesteśmy po prostu gdzieś w tym przypadku energetycznym skazani na współpracę z monopolistą, którego zawsze jest pokusa taka, żeby nas zniszczyć. Znaczy nie do końca, ale tak docisnąć, żebyśmy już nie mieli siły na dotknąć. Stworzenie domu autonomicznego to jest zupełnie inna para kaloszy. Nie musimy tego robić od razu, ale najgorszą rzeczą jest pomieszanie starych technologii i nowych. To tak jakbyśmy chcieli zrobić Warszawę hybrydową. To się tak nie bardzo da. To już muszą być nowe technologie i dom powinien być wymyślony od podstaw. Tutaj u mnie w tym mieszkaniu, gdzie nagrywam w tej chwili, jest druga instalacja 12-woltowa w ścianach. Bo ja kiedyś pomyślałem, że zrobię taką instalację 12-woltową, ale wtedy nie było żarówek LEDowych w ogóle, a diody świecące to były takie mikroskopijne, czerwone punkciki i no i ona została w tych ścianach, ta instalacja. Miejsce na lampy jest, no ale już chyba nie będę tego w tej chwili robił. Ta instalacja tutaj po prostu jest. Położyłem instalację 12-woltową służącą tylko do oświetlenia, bo wyszedłem z założenia, że założę panele fotowoltaiczne, wtedy już zaczęły się, gdzieś słyszało się na zachodzie, że podobno to się pojawia. Potem albo wiatrak na dachu i akumulator w piwnicy i że światło będzie z źródeł odnawialnych. Czyli widzą Państwo sami, dlaczego pewne rzeczy są bardzo, bardzo, bardzo promowane. Dlaczego? Ponieważ jesteśmy dawcą przestrzeni, dachu, troski, wszystkich innych rzeczy. I to jak z kredytem we frankach pewnie będzie kiedyś tak, że powiedzą, no ale teraz musimy zmienić zasady gry. I dlaczego ludzie nie myślą i nie jest promowany system domów autonomicznych? Zawsze się mówiło, nie wolno ci mieć elektrowni wiatrowej, nie wolno ci mieć tego, nie wolno ci mieć tamtego. Dlaczego? No bo żaden system nie dopuści, proszę Państwa, i będzie walczył rękami i nogami, żebyście mieli jakąkolwiek dobrą energię. Dobrą energię cieplną, dobrą energię elektryczną. Nawet nie wiem, czy wiecie, że ta energia, która jest teraz w gniazdkach, ta energia elektryczna, to jest zaśmiecone gówno. Przyłóżcie radio do kabli i usłyszycie, że będzie w, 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 w. Mam taką historię, gdzie mój kolega opowiedział mi, że jego kolega ma firmę, która kupuje od niego różne komponenty elektroniczne i robią aparaturę medyczną. I prąd ma tak gównianą jakość, że postawili sobie przed budynkiem firmy dieslowski agregat spalinowy i z tego agregatu ciągną oddzielną linią prąd do tych działów, gdzie dostraja się aparaturę medyczną. I tam ciągną prąd, ponieważ jak zareagowali, że prąd jest słabej jakości, bo może być słabej jakości, na przykład zaśmiecony i tak dalej, pełen zakłóceń, to generalnie dostawca nie zareagował.
I druga rzecz, nie wiem, czy Państwo wiecie, że prąd o niskiej jakości i o bardzo takim niskim przydziale w zasadzie wyklucza nas z rozgrywki o automatyzację produkcji. Żebyście Państwo mieli świadomość, że Polska jest takim krajem, w którym jest powyciąganych tych patyczków dużo w tej grze takiej, gdzie wyciągamy takie patyczki i to jeszcze tak stoi chybotliwie. Ale podłączenie jakiejkolwiek zautomatyzowanej produkcji, opartej nie o ludność ukraińską i polską, tylko o robotykę, że roboty są fajne, tylko pobierają strasznie dużo energii, a tej energii w Polsce nie ma. Więc jesteśmy w zasadzie z tego jakby, z tej konkurencji wykluczeni. No ale nie myślmy o tym, skupmy się na tym, co jest możliwe, co jest dobre. Pamiętajmy, myślmy globalnie, działajmy lokalnie. Może pierwszym jakimś będzie taki panel z gorącą wodą na dachu, który będzie zasilał na przykład pralkę, która ma wejście na gorącą wodę. I na przykład powiecie, och, po roku oszczędziłem 1000 złotych. Myśl globalnie, działaj lokalnie. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Trzymajmy się mocno i ciepło, dużo zdrowia. Dziękuję za wsparcie kanału.